Hej i witamy w Wrong Wayu. To jest skuter elektryczny NIU N-GT. Zaraz powiem Wam więcej na ten temat. Już był u nas na kanale skuter NIU N-Series, ale ten NGT to jest najmocniejszy z wszystkich skuterów NIU. Nie będę aż tak bardzo wchodził w wszystkie detale konstrukcji, to możecie sobie zobaczyć w filmie, który zrobiłem wcześniej o N-Series, bo to jest tak naprawdę ta sama platforma. Czym się różni skuter NGT od N-Series jest przede wszystkim moc, zasięg i też elementy wykonania. To przejdźmy na początku do mocy. Mamy tutaj silnik o mocy 3000 W nominalnie. To też jest silnik Boscha, który według danych na stronie rozpędza się do 70 km na godzinę. Według GPS-a jechałem nawet 73, co sprawia, że ten skuter według mnie już naprawdę ma sens w mieście, gdzie często są po prostu odcinki trzypasmówek, dwupasmówek, gdzie samochody jadą o wiele szybciej niż limit, czy też w miejscach, gdzie limit jest 70-80 km na godzinę. Nawet jechałem tym skuterem po drodze ekspresowej do moich friendów z Cyklon e-Bike'a, bo ten skuter jest na kategorię A1, czyli możesz nim jeździć, jeżeli masz prawo jazdy kategorii B powyżej 3 lat, albo na kategorię właśnie A1. Jest uprawniony do jazdy na autostradzie, na drodze ekspresowej, wszędzie tak naprawdę, gdzie samochód. Mamy większą moc, ale mamy też większe baterie. Tak, liczba mnoga. Mamy jedną baterię schowaną tutaj pod nogami, tak samo jak jest to w skuterze N-Series, ale mamy tutaj drugą baterię, która jest w schowku, gdzie wcześniej mogliśmy schować kask. Jeżeli niestety tego kasku nie możemy schować, jeżeli jest tutaj bateria w środku. I przez to niestety skuter też jest cięższy. Łatwo go postawić na nóżce bocznej, ale postawić go na nóżce tylnej jest już o wiele ciężej. Baterie są Panasonica, fajnie, że NIU o tym mówi, z dwuletnią gwarancją. Są to baterie niskoprądowe, czyli mają dużą pojemność w takim jednym paluszku, ale nie oddają aż tak dużo energii naraz. Rezultuje to w pojemności 60 V 35 Ah, co daje nam naprawdę porządną pojemność tych obu baterii, sumarycznie 4,2 kWh. Naprawdę nieźle. Jeżeli chodzi o zasięg, testowałem to jadąc naprawdę intensywnie, jadąc po drodze szybkiego ruchu, cały czas przyspieszając i wyszło mi mniej więcej 75 km. Teraz możecie zobaczyć wszystkie statystyki na ekranie. I po tych 75 km zostało mi jeszcze 15% baterii, tam 14%. Jest to tutaj tak rozwiązane, że jeżeli bateria jest poniżej 15%, to automatycznie włącza się Wam tryb EcoSave, czyli jedziecie wtedy jakieś 20 km na godzinę. W tym trybie EcoSave od 14 do 8%, bo musiałem dojechać do domu, przejechałem jeszcze 10 km. Więc myślę, że na pewno te 15% to jest jakieś 20 km rezerwy na dojazd do gniazdka, do domu.
Jest to według mnie fajne rozwiązanie, bo na pewno wtedy dojedziecie na miejsce, ale z drugiej strony przydałby się jakiś sygnał, który mówi Wam, że uwaga, zaraz się włączy tryb, albo nie wiem, za 5 sekund, za 10 sekund. U mnie się włączył jadąc na dwupasmówce i na szczęście miałem wtedy skręcić i dosłownie, raptownie, możecie to zobaczyć na wykresie, z 60 zwolnił natychmiast do 20 na godzinę, co może być naprawdę niebezpieczne. Wracając może do wrażeń z jazdy, jest naprawdę fajnie. Nawet jak jedziecie 70, jest według mnie wygodnie. Zawieszenie jest dosyć twarde, niestety jak są większe dziury, jest to dosyć nieprzyjemne. I za 17 tysięcy chyba 400 zł nie jest to też to najszybszy pojazd elektryczny, który możecie sobie zakupić. Tutaj zobaczcie, porównanie jest do hulajnogi Wolf Warrior i skutera Pusa 5000, który wcześniej testowałem. Tak jak widzicie, może nie jest najszybszy, ale na pewno podoba mi się bardzo styl. Mamy też światła LEDowe z przodu, mamy światła LEDowe z tyłu. Jest fajna apka, do której przejdę później. Zasięg jest też naprawdę ok. Mamy też tutaj troszeczkę inny ekran niż w skuterze NIU N-Series. Tak samo jak w N-Series jest też pilot oraz tempomat. Dobra, no to wróćmy jeszcze na chwilę do baterii, bo tutaj jest parę takich informacji, których jest dość istotnych, jeżeli chcecie sobie zakupić taki skuter. Po pierwsze, ładowanie. Możecie ładować te baterie szybką ładowarką. Jedna bateria ładuje się 3 godziny, czyli dwie ładują się 6 godzin. I co jest według mnie bardzo fajne w skuterze NIU, w zestawie od razu macie taki adapter, dzięki któremu możecie ładować dwie baterie naraz. Czyli możecie sobie wstawić obydwie baterie na ładowanie przez noc, 6 godzin i wtedy rano będą obydwie naładowane do pełna. I można też te baterie ładować równocześnie poprzez port, który jest wbudowany do skutera. Uważam, że jeżeli macie jakiś garaż na skuter albo miejsce, gdzie możecie go ładować nie w mieszkaniu, to jest to naprawdę fajne rozwiązanie. Z kolei, jeżeli chcecie ładować w mieszkaniu, to wtedy jest trochę inna sytuacja, ponieważ po pierwsze, jak ładujecie jedną baterię, jedna bateria ładuje 11 kg, trzeba ją przenieść i jeżeli jest potem różnica między stopniem naładowania jednej baterii a drugiej, inny woltaż, to nie przejdziecie w tryb sport. A tryb sport jest jedyny rozsądny w tym skuterze, dlatego że tryb, jakoś, jak on się to nazywa? Dynamic powinien się nazywać limit 50 km na godzinę. Tak, jeżeli baterie są różnie naładowane i nie pokazuje się Wam tutaj logo, że baterie są, że możecie używać dwóch baterii naraz, to możecie maksymalnie jechać 50 km na godzinę. Nawet teraz tak mam, gdzie mam tą samą ilość pasków na baterii. Jak ja miałbym ten skuter ładować w domu, to zawsze brałbym dwie baterie. A żeby <laughs> wziąć dwie baterie, no to musicie zawsze przenieść 22 kilo. Fajnie, że jest rozłożony na dwie ręce, no ale jest to jakaś masa. Kolejna rzecz z kolei fajna, jeżeli ładujecie w domu. Jeżeli wyjmiecie sobie obydwie baterie, to macie dokładnie ten sam schowek, co w N-Series, czyli możecie sobie wziąć baterię, ale zostawić kask. Jest tu jeszcze parę ciekawostek w tym skuterze. Po pierwsze, jak włożycie kluczyk, chcecie zamknąć i jesteście troszeczkę roztargnieni jak ja, nie możecie zamknąć kluczyka w schowku. Fajnie. Jest tutaj też taka mata gumowa, którą łatwo ukraść, ale przecież nikt o tym nie wie. Chyba że zobaczył to wideo. Mam też dokręcone lusterka, wszystko jest fajnie złożone. Z przodu i z tyłu oczywiście hamulce tarczowe,
których nie trzeba aż tak często używać, dlatego że w mocniejszym silniku regen jest o wiele mocniejszy.
Jest też kufer do tego skutera i według mnie naprawdę warto go sobie zakupić, ponieważ jeżeli zostawiacie gdzieś skuter na mieście, można schować kask albo można wziąć ze sobą ładowarkę, tak? Nawet jest trochę miejsca tutaj w schowku pod siedzeniem na jakieś małe rzeczy, ale niestety ładowarka się nie zmieści. Ładowarka wygląda naprawdę bardzo fajnie, jest stylowa, jest szybka, ma wentylatorek, wentylatorek jest cichy, najcichszy w ogóle jaki miałem w domu, w ogóle nie przeszkadza w spaniu, ale się niestety do skutera nie zmieści. Więc jeżeli chcesz gdzieś dalej pojechać, kufer, zostawisz sobie kask, zostawisz sobie ładowarkę i według mnie to jest mus.
No to teraz pokażę Wam apkę skutera NIU. Tutaj to jest ekran główny, możecie też sprawdzić, gdzie był ostatnio Wasz skuter, ponieważ ma wbudowany moduł GPS oraz kartę SIM. Możecie też sprawdzić, czy wszystko ze skuterem jest ok. On wtedy robi taki check, sprawdza wszystko i na końcu jej, perfekt. Skuter jest w dobrym stanie. Możecie też sprawdzić, jacy dealerzy NIU są w pobliżu. Zweirad, Stadler albo Agrometal. Są też fault code, czyli takie jakby errory, które mogą pokazać się na ekranie. To jest mega fajne. Niektóre troubleshootingi są mało pomocne, bo są takie same jak powody, ale przynajmniej wtedy wiecie, co zrobić, albo ewentualnie jaki jest problem w skuterze.
Dostępny jest też w trzech kolorach. Według mnie pasy na pewno dają 10% więcej prędkości w tym modelu. Biały z czerwonym pasem, czarny z czerwonym pasem albo czarny z białym pasem, o ile się nie mylę. Więc jeżeli na Altu jesteś, to lajkuj to wideo, subskrybuj. Widzimy się w następnym odcinku.